Czy Torii robi clickbaity? Czy Torii rzeczywiście jest aż taki zły, jak oni mówią? To i wiele więcej dowiesz się w tym filmie. Podzieliłem ten film na 4 rozdziały. Będzie grubo, więc oglądaj do końca. Napisz w komentarzu, co sądzisz o Torim. Lubisz go czy nie? Jeśli kochasz Brawl Stars, to zostaw suba i lajka. Wbij na Discorda i wesprzyj kanał. Nowe filmy w każdą sobotę o 16:00. Zaczynajmy! Rozdział pierwszy. Analiza filmu Bananowego Króla. Bananowy nagrał bardzo kontrowersyjny film o Torim, za który został zhejtowany w komentarzach przez fanów Toriego. Więcej o tym później. Jest to youtuber z ponad 7000 subskrypcji. Chciałbym tyle mieć, więc zostaw suba, proszę. I w swoim filmie wyjaśnia ostatnie zachowanie Toriego w brutalny sposób, więc trochę wam o tym opowiem. A w drugim rozdziale przeczytamy sobie najlepsze i najśmieszniejsze komentarze pod jego filmem. Na początku youtuber ten zajmuje się miniaturkami Toriego. Nie pasują mu konkretnie 4 rzeczy, czyli postacie, których nie ma w grze, nadużywanie darmowych rzeczy, dodawanie nieistniejących itemów oraz napis uważaj, który ostrzega przed straceniem czegoś darmowego.
Dzisiaj lecimy z odcineczkiem z Brawl Starsowego Q&A, czyli
Oznacza to, że Torii powiedział w tytule i miniaturce o tym, żeby uważać na stracenie darmowego skina, a w rzeczywistości film był o Q&A. Czy to jest coś złego? Ja sądzę, że nie aż tak bardzo, ponieważ Torii później wspomina o tym filmie. Ale chwila, w jaki sposób on to robi?
mamy tutaj do odebrania w sklepie za ostatni dzień nagród pizza dla wszystkich Surge'a, tego skinka, co nie? I jak widzicie, dostępny będzie za 21 dni i 20 godzin, jak to nagrywam. A pizza dla wszystkich kończy się, te nagrody, za 21 dni i 22 godziny. Czyli ten Surge wejdzie za 21 dni i 20 godzin i wtedy będziemy mogli go odebrać, a już po 2 godzinach, bo za 21 dni i 22 godziny, te nagrody będą usunięte, już nie będzie się dało ich odbierać. Myślę, że twórcy to jeszcze naprawią, ale na razie rzeczywiście tak piszę, więc jakby co, to uważajcie na to, bo przez to możecie stracić okazję na odebranie tego Surge'a.
Bananowy później mówi o tym, że Supercell popełniło błąd graficzny, a Torii to źle interpretuje. Ktoś napisał komentarz, że wtedy jeszcze nic o tym nie było wiadomo, więc to jest chyba usprawiedliwienie dla Toriego. Ale zobaczmy dalej, co tu się dzieje, bo to jest dopiero początek. Torii pokazuje na miniaturce, że Spike staje się mitykiem.
No i moi drodzy, wbijamy sobie teraz w zadymiarzy i znajdujemy Spike'a. Uwaga, o co chodzi? Przecież tutaj Spike jest legendarnym zadymiarzem, a ja mówiłem wam o tym, że jest on mitykiem. O co z tym chodzi? W tym momencie wyświetlam wam screena, którego wysłał mi mój widz Dejan, dzięki wielkie, stary. I jak widzicie na tym screenie, najmocniejszy bóg z Brawl Stars. Mocniejszy bóg z Brawl Stars. Bóg z Brawl Stars.
Bananowy wyjaśnia, że dowiadujemy się w środku odcinka, że Spike jednak nie jest mitykiem, tylko niektórzy go tak zauważają. Później pokazuje kolejne przykłady Toriego mówiącego o bugach związanych z wyświetlaniem rzadkości zadymiarzy.
Otis dzisiaj jest mitykiem, ale czy wiedzieliście, że jeszcze parę dni temu był on legendarnym zadymiarzem? Co prawda przez chwilę, bo był to bóg, którego twórcy Brawl Stars nie mogą naprawić. Ale tak samo na tych screenach, które pokazuję wam tutaj, niektóre postacie też miały zmienioną rzadkość przez tego buga. Tara to jest normalnie mityczna zadymiarka, co nie? Na pewno Tarę dobrze kojarzycie. No nieważne, gdzie sobie w nią nie wejdziemy, to wszędzie pisze, że jest to mityczny brawler, ale patrzcie, co ja wam wyświetlam tutaj.
YouTuber wspomina też, że na tą miniaturkę się trochę osób nabrało i że sam kiedyś też się na to nabierał. A ty? Co o tym sądzisz? To, co Torii tutaj zrobił, jest złe? Czy mu to wybaczysz? Podziel się swoją opinią w komentarzu. A my przechodzimy dalej. Teraz chodzi o tytuły. Postaram się wam to streścić tak, żeby nie trwało to za długo. Torii pisze w tytule totalnie nowy Frank, a przez 8 minut filmu mówi, że Frank będzie miał zmianę, ale nie wiadomo jaką. Torii pisze w tytule jak za darmo odebrać kupę Spike, a robi konkurs, w którym tylko jedna osoba może wygrać tego skina. Torii pisze w tytule Lege Drop za darmo i nowy ukryty skin już są, a po wejściu w film okazuje się, że w tytule jest napisane w Brawl Stars China, czyli że to nas nie dotyczy. Bananowy wspomina o tym, że takie długie tytuły będą ucinane i uważa to za clickbait. A czy twoim zdaniem jest to clickbait? Napisz w komentarzu. Przypominam o subskrybowaniu kanału, bo tylko 4% widzów mnie subskrybuje. Lecimy dalej. Nie będę odnosił się do najdłuższej części filmu bananowego, czyli dramy, bo po pierwsze trwa ona o wiele za długo i by się wam szybko znudziła, a po drugie wiele osób napisało, że ta cała sytuacja jest już przedawniona, więc nie będę drążył starego tematu. Sądzę, że jest to idealny moment, aby przejść do najlepszych i najśmieszniejszych komentarzy pod filmem bananowego. Rozdział drugi. Czytanie komentarzy pod filmem Bananowego Króla. Jak już wspominałem na początku, youtuber Bananowy dostał masę hejtu pod jego filmem. Teraz przeczytamy sobie najlepsze i najśmieszniejsze komentarze. Torii przynajmniej ma więcej subów. Ale argument, moderator Toriego się spłakał. Wypierdzielać wokół, masz pandę na pro. Czekaj, to on ma pandę na pro? Według moich obserwacji to ani trochę nie przypomina pandy. Typ, co się spłakał. I co z tego? XD, bo nagrywa dłużej od niego, XD. Moim zdaniem Bananek bardziej zasługuje na ten milion niż on. Kolejny 10-letni spłakany fan Toriego. XD. A ty co, skończyłeś 10 lat i możesz wszystko? Dobra, ale przynajmniej kimś jestem, a nie to co ty. Ten bananek dłużej od Toriego? Jak ty masz 5 lat, więc XD. Tak, skończyłem 10 lat 5 lat temu i mam większe prawo od 10 lat spłakany fan Toriego. 5 lat? Ty sobie żartujesz. XD. Ty ziom, nie proszę, bo Tori jest kilka razy lepszym twórcą od ciebie i te miniaturki są ostatnio która właśnie dawno skończyła, ty ją znawiasz chłopcy, może ale żałosny jesteś XDD. Rel. Okej, jak tak uważasz, ale wy serio nie widzicie tych jego wpadek? XD. Wpadkę to ty zdobiłeś, nagrywając ten film. Moderatorka Toriego i Wiktorii spłakała. Co ty teraz zrobisz? A w male śmieciu walony masz pandę na prof, a Tori ci nic nie zrobił, o gówno się czepiasz. Odezwał się ten, co ma gówno na prof. 99% szans na to, że to ośmioletnie spłakanie dziewczynki. O nie! Dobrze, a kto normalny z modów wieku Toriego ustawia sobie jakieś płci? Byłeś na lewie z tym, wiesz, o co chodzi? No raczej nie, więc się nie wypowiadaj na ten temat. Nie, nie byłem, ponieważ nie chcę i nie mam zamiaru oglądać clickbaiterów oraz żebrzących kasę od dzieci, niekiedy z konta rodziców. Dobry film, nie mogę z tych kidów, co go bronią. Ziom, popatrz najpierw na siebie, czy na swój głos i potem wyzywaj XD. Co ma złego w głosie? Że nie miał mutacji? To nie znaczy, że nie jest dojrzały. XD. Dojrzał. Dobra ziom, popatrz na jego komentarz. Nie mogę z tych kidów, co go bronią. Szczerze powiedziawszy, patrząc na głos, nie ma więcej niż kurwa, 13 lat, czyli jest dzieckiem, tak nie mówię, że jestem dorosły czy coś. Idealnie 13, kolego.
A popatrz na inne komentarze, można się bardziej uśmiać niż w cyrku. Dobrze, nie napisałem, że na przykład masz mniej niż 13. Dokładnie? To ty popatrz na siebie, jak można tego c***a oglądać, co tylko trzepie kasy na dzieciach, którymi jesteście. Te przydupasy. Brat miał tyle języków na świecie, a wybrał język faktu. Ej, ej, woda, a to co to? <laughs> Co ty gadasz? Chłopie, ty subujesz Toriego. Wyrażenie własnej opinii jest zakazane? Co w związku z tym? Nie, ale zachowanie twoje śmieszy mnie. Moderacja Toriego płacze w kom. Nic nie poradzisz. Wracaj do zoo. Miałeś moda, a teraz ciśniesz XD. A czy wyrażenie własnej opinii podczas moderatorowania odnośnie clickbaitów było dozwolone? Najlepszy film, który oglądałem. Nie baw się w konopa. Wznawiasz niepotrzebnie dramę i pokazujesz nieprawdziwe info w filmie. Podaj nieprawdziwe informacje. Jak na razie to ty clickbait zrobiłeś. Powiedziałeś, że Tori robi clickbaity, to jest ta cała nieprawdziwa informacja. Niektóre przykłady, które podałeś, jak nie wiesz nawet skąd się wzięły jego pomysły. Twoje niektóre oskarżenia. No ale jakie? Czerwona hiperka. Czerwone hiperki. Niepotrzebne pisze się razem. Nieprawdziwe pisze się razem. Ortografia. Pajacu. Czerwony hiper. Czerwony hiper. Tori rasista. Tori pedo... Co? Co? Tori to nie Stew. Debil? Ogar. Clickbait to ty zrobiłeś, nagrywając ten film, pokazując, że Tori robi clickbaity XD. Nie no, ja zaraz nie wytrzymam, ty masz takie oczy zamknięte, że nic nie widzisz. Widzę ten zajebiście fejkowy film, który nagrałeś. Spokojnie, bo ci żyłka pęknie. Masz coś więcej do powiedzenia? GG. Dziecko, weź słuchaj, a nie. Nie będę słuchać takiego gówna, tylko go obrażać, a ty lepiej patrz na siebie, ćwo. Tori jest lepszy od ciebie. Oki. Kasti się spłakał, że wyzywamy jego idol. Kasti to z ciebie, XD. Oddaj telefon mamie. A ty też oddaj. Ja nie jestem kaszojadem, który broni z***a, który tworzy clickbaity i jest cringe. Mam swój. Rozdział trzeci. Dlaczego nagrałem ten film? Nagrałem ten film po pierwsze dlatego, że zauważyłem w YouTube Studio, że na mój poprzedni film najwięcej razy przekierowywał film Bananowego o Torim, a po drugie to po prostu lubię oglądać Toriego i zdziwiło mnie to, że taka sytuacja miała miejsce u niego. No i dodatkowo chciałem wam pokazać, jak śmieszne są niektóre komentarze na YouTubie. Rozdział czwarty. Moja opinia na temat Toriego. Moim zdaniem to wszystko nie jest już ważne. Sam Bananowy Król przyznał, że Tori poprawił swoje miniaturki i jest lepszy niż kiedyś. Pewnie zapytasz, co ja sądzę o Torim. Szczerze to sam nie wiem. Napisz w komentarzu, co ty o nim sądzisz. Nieważne, czy go lubisz, czy nie lubisz, ja to zrozumiem i odpowiem na twój komentarz pozytywnie nastawiony. Zostaw suba i łapkę w górę, jeśli spodobał ci się ten film. Nowe filmy w każdą sobotę o 16. Dołącz na Discorda, link w opisie. Wesprzyj mój kanał, bo wtedy otrzymasz wyjątkowe plakietki przy swoim niku, takie jak w rankedach, oraz będziesz mógł używać Brawl Starsowych emoji. Dodatkowo 5 bonusów, w tym specjalne odcinki i ankiety. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku za tydzień, w sobotę o 16.